Szóstego grudnia, poniedziałek. Śnieg. Wahania pogody między zamiecią a opadami zwyczajnymi. Chciałabym, żeby przyszła do mnie dobra wróżka, taka wróżka chrzestna z Kopciuszka, która z łachmanów zrobi suknię balową, z dyni karocę, a serce niespokojne uciszy zaklęciem. Ach, ten bal. Było tak, jak się spodziewałam. Iga z Wojtkiem, Anka z Piotrkiem, Anka z Tomkiem i tak dalej. Dość długo siedzieliśmy przy stolikach i zanim jeszcze zaczęły się tańce, sytuacja jak z filmu. Ja czuję wyraźnie, że ktoś się na mnie gapi. Podnoszę wzrok i kieruję odpowiednio daleko do stolika z drugiego końca sali. A tam Daniel. Daniel P. Po złapaniu kontaktu wzrokowego uśmiechnął się, wziął swoją szklankę i wstał, żeby do mnie podejść. Szczęście, że nie wypaliłam na powitanie, co się tak gapiłeś. Czegoś się z tych romantycznych filmów można nauczyć. Szybko zorganizował sobie miejsce w naszym towarzystwie i o losie. Wszystkich zachwycił konwersacją. Nie powiem, wreszcie z kimś o życiu i książkach można rzeczowo porozmawiać. Gadu, gadu, a tu tańce się zaczynają, więc myślę, zaraz nas zostawi. A on nie, tylko czy mogę panią prosić do tańca? Pyta mnie, patrząc poważnie zza szkieł okularów. No i się zaczęło. Dawno już się tak nie wytańczyłam, a że wirowaliśmy do utraty tchu, nie zdążyłam zapytać, jak to się stało, że zawitał na przyjęcie i czemu sam. Przy wolniejszych piosenkach nawet romantycznie się zaczęło robić. A teraz? Mija trzeci dzień, a on nie dzwoni, nie pisze. A ja już nie mam ochoty, czasu i siły na związek, który karmiłby się tylko sztucznym miodem. Bo ja każdemu życzę szczęścia. I jeżeli ono może spotykać ludzi, to niech odwiedzi każdego i, i urwisów, i starsze panie, Marka, Daniela, ciebie, ją i jego też. Wiem, że każdy ma swoje smuteczki, smutki. I niech one będą lżejsze im i mi, jeśli mogą.
Kto przysłonił te księżyce nad dachami, mądrą głowę miał. Chciałby żony całowały się z mężami, nie wpadały mój kochany w szał. Księżycowy wstaje wcześniej niż stójkowy i przemierza świat. Dobrym ludziom serca kwitną jak ogrody, a złym ludziom czarno kwitnie sad. Uplotę ci złoty kołacz z moich świetlistych promieni. Już ty się, człowieku, nie kołacz, niech ci się na dobre odmieni. A z mego żaru srebrnego utoczę ci miodu ciut, niech ci się w sercu zapieni gęsty miód. Ucisz serce, ucisz serce w białym świetle rozpalonych świec. Ucisz serce, ucisz serce, jedno z tylu, jedno z wielu serc. Wielki Panie winorośli, Stworzycielu gwiazd, proszą dzieci i dorośli, nie zapomnij, nie zapomnij nas. Ty, co gładzisz oceany i prowadzisz w dal bezpieczną, spojrzyj też na nasze rany, na kołyskę i miasteczko. One już kobierce w białym świetle rozpalonych świec. Ucisz serce, ucisz serce, jedno z wielu serc. Ty, co złocisz łany zboża, bielisz mąki pył, od pożaru i od noża chroń nas z całych sił. Daj nam rodzić się w pokoju i umierać w noc bezwieczną wolą z królewskiego stroju. Pobłogosław to miasteczko.
Ucisz serce, ucisz serce w białym świetle rozpalonych świec. Ucisz serce, ucisz serce, czarne gwiazdy Z. Siódmego grudnia, wtorek. Słońce przebija się przez śnieżne chmury. Jak nic, mottem dnia powinien zostać przebój Kai. To nie ludzie słowa, ale słowa ludzi niosą. Mama powiedziała mi dzisiaj, że Malinowska jej powiedziała, że jej z kolei powiedziała znajoma, która ma dobry widok z okna na naszą kamienicę, że martwi się o tą młodą, czyli o mnie. A dlaczego? Otóż często widziała, jak pod bramą snuje się jakiś blondyn, a teraz zaczęła mnie widywać z brunetem. I że jej się to wydaje dziwne, bo blondyn, czyli Marek, był przystojniejszy. Pytała jeszcze tak z dobrego serca, kto kogo rzucił. Do Osieckiej też pewnie docierały podobne komentarze. Gdy z jednym wino, z drugim kino, a z jeszcze innym spacer. I ona tak sobie z tym radziła. A ja się cieszę złą opinią, niech mówią tu i tam. Ja się cieszę złą opinią. To zabawne, słowo dam. Ja się cieszę złą opinią, aż mnie bierze pusty śmiech. A ja się cieszę złą opinią. Zła opinia to nie grzech. A co ja na te plotki Malinowskiej? Nic, bo jestem szczęśliwa. Spotykam się z tym mniej przystojnym brunetem, bo po trzech dniach odezwał się w końcu i miał cholernie, niesamowicie, niespodziewanie dobre alibi.
Gdzie diabeł dobranoc mówi do ciotki, gdzie w cichej niezgodzie przyszło nam żyć. Na piecu gdzieś mieszkają plotki, wychodzą na świat, gdy chce im się pić. Niewiele im trzeba, żywią się nami, szczęśliwą miłością, płaczem i snem. Zwyczajnie ot przychodzą drzwiami, pospieszne jak dym i lotne jak sen. Gadu, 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 gadu nocą, gadu nocą, baju, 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 baju w dzień. Gadu, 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 gadu nocą, gadu nocą, baju, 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 baju w dzień. Gdzie wdowa do wdówki mówi kochana, gdzie kot w rękawiczkach czeka na mysz. Tam każdy ptak zna swego pana, tam wiedzą, co jesz, co pijesz, gdzie śpisz. Gdy noc na miasteczko spada jak sowa, splatają się ręce takich jak my i strzeże nas księżyca owal, by żaden zły wilk nie pukał do drzwi. A potem siadamy tuż przy kominku i długo gadamy, że to żeśmy tak samo jak ten tłum na rynku. Pleciemy co kto, kto kiedy, gdzie kto. Gadu, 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 gadu nocą, gadu nocą, baju, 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 baju w dzień.
Gadu, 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 gadu nocą, gadu nocą. Baju, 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 baju dzień.
ósmego grudnia, środa. Zima bez zmian, ale od ósmej do piętnastej dużo więcej słońca. I nawet łatwiej wstaje się rano i przyjemniej wychodzi z domu mimo zimna, kiedy wiem, że go spotkam. Od dawna łączy nas dużo miejsc. Wspólne studia zobowiązują. Oczywiście bywa, że się nie widujemy, wtedy jakby ciemniej i chłodniej jest na dworze. Ale też bywa tak, że wpadamy na siebie przypadkiem. Na przykład dziś. Chcąc zrobić mu świąteczną niespodziankę, wybrałam się do księgarni, a tam Daniel we własnej osobie. Miał to samo na myśli i zastałam go przy półce z książkami Osieckiej. Próbował zgadnąć, której z nich jeszcze nie mam. Oboje kupiliśmy po egzemplarzu listów Osieckiej i Przybory na wyczerpanym papierze. Będziemy je czytać z podziałem na role. Czy to nie romantyczne? Ktoś mógłby powiedzieć, że romantyzm prywatnej korespondencji starszego pana A z kabaretu i młodej tekściarki jest przebrzmiały, a już na pewno przereklamowany. Ale mnie to realnie bierze. Daniela zresztą też. Teraz słodyczą tchnęłoby nawet danie tajskie z czterdziestej czwartej strony książki kucharskiej. Co mi tam? Choćby teraz, choćby na chwilę. Ja, Osiecka, on, Przybora.